Cześć, witam was wszystkich w zupełnie nowej serii, czyli w Zagrajmy Minecraft. Jest to sezon drugi tej serii i będziemy wam na niej pokazywać naprawdę epickie rzeczy. To, co będzie na dzisiejszym odcinku, jest naprawdę bardzo, bardzo dziwne. Karol jest jeszcze tego nieświadomy. Cześć w ogóle, stary.
Siema, ej, co u ciebie słychać?
U mnie bardzo dobrze, a u ciebie?
Stary, jest git i co dzisiaj będzie się działo jeszcze na odcinku?
Stary, będzie się działo coś, czego nie widziałeś jeszcze nigdy wcześniej. Czekaj, muszę sięgnąć tylko do tej skrzynki i za chwilę ci pokażę, okej?
Ernest, widziałem więcej niż ci się wydaje.
Co? Nie wiem, jak to zainterpretować, ale czekaj. Chodź, stary, pokażę ci jedną epicką rzecz.
Okej.
Zobacz na to.
Jakie jest zgasimy to kadzidełko?
Widzisz to, stary?
No, nieważne. <clears throat> No, co jest?
Widzisz to? W tym momencie ciąłem drewno, stary. I wiesz, co z niego mogę zrobić?
Jo, nie, nie.
A pokazać ci?
No?
Zobacz na to. Zobacz na to. Patyk. A wiesz, do czego będzie nam potrzebny?
Patyk, ale... Nie, ale po co jest patyk? Co to schowasz bedrock, cheaterze?
Stary, czekaj.
Cheaterze, ej, cheater!
Nie no, ej, ja kopię bedrock. Czekaj, patrz.
Skąd? Skąd masz bedrock?
Zobacz.
Skąd masz?
Kopię bedrock, widzisz?
No, ale jak, czym?
No, stary, jak shiftuję na bedrocku, to on się wykopuje. I jeżeli będę tak shiftował godzinę, to wtedy ten bedrock się wykopie zupełnie.
Jo, ale to nie ma sensu, stary. Po co to godzinę teraz będziesz to kopać? Gość, ale palec ci odpadnie. Ernest!
No, dobra, nie będę kopał tego godzinę. Nie!
Co?
Nie! Stary, musimy teraz stać godzinę na tym, żeby się wykopało.
Na tym godzinę?
Tak, stój na tym godzinę. Widzimy się za godzinę.
Okej. Dobra, o Jezu.
Ej, stary, już prawie wykopałeś.
No, co?
Szkoda, gdyby ktoś cię zrzucił. Dobra, nieważne.
Co się stało?
W tym momencie stworzę coś epickiego. Zobacz na to.
Co?
Zobacz na to. To było na naszej serii Zagrajmy w Minecraft od niepamiętnych czasów, więc mam to też dzisiaj. To jest kill-off z Bedrocka.
Kilof z Bedrocka? Wiedziałem, że wziąłeś kilof z Bedrocka, to jest zielonego Steve'a.
Stary, tutaj nie ma tego zielonego Steve'a. On został na poprzednim świecie zamknięty w zaświatach, więc mamy farta.
Aha, okej. Mam nadzieję, mam nadzieję.
Mamy farta. Pokazać ci, co robi ten kill-off?
Co?
Patrz, mordo. Skupiasz się teraz na tym, co robię?
No. Tak, ale ty masz kilof bedrockowy, no.
No i zobacz, co z nim zrobię. Uwaga!
Co to on robi?
Uwaga!
Co on robi? Co ty robisz?
<laughs>
Jak ty rozwalasz to? Co to jest?
To jest, stary, powietrze, zobacz.
Czy ty go wykopałeś w powietrze?
Patrz, patrz, to jest powietrze.
To jest...
<laughs>
Jeez, ale można odłożyć. Co jest? Stary, rozwaliłeś świat.
Ej, nie odkładaj tego, czekaj, czekaj, czekaj.
Ale co to było? Ale jak wykopałeś powietrze, to co tu jest? Co to jest? Co to? Aaaa!
<laughs> O nie, wszedłeś w ciemną materię? Stary, wskakuj do sadzawki, to ci przejdzie.
Co to? Co to? Jak to wstać? Ale ja żyję, stary, ale to oparzyło mnie. Co to było?
To jest powietrze, stary. Wiesz, co można z tym zrobić?
Ale to nie jest powietrze, co to jest? To!
No, to jest czarna materia, bo jak wykopiesz powietrze, to jest pustka i czarna materia.
Czarna materia. Wykop czarną materię.
Nie da się, nie da się, bo to jest nic. Ale możesz ją zalepić dirtem, stary.
Uuu.
Zalep dirtem czarną materię.
Zalepić dirtem, ale...
Zalep, zalep.
Au!
<laughs>
Ej, Jezu, trolujesz!
O, mordo. Zawsze to samo. Udało się nabrać. Czekaj. I pokażę ci, stary, jedną jeszcze bardziej porąbaną rzecz. Bo mamy tutaj ogólnie powietrze, prawda?
No, mamy.
Więc musimy wykopać, stary, trochę więcej tego powietrza.
Tak, mówisz?
Musimy wykopać jeszcze więcej powietrza. Ała, ała, o nie. Dobra.
Przyjdę.
Musimy wykopać jeszcze więcej powietrza, stary.
Jest git. Dobrze, w porządku. Super, wykopmy powietrze! To jest nowa moda, tak?
Stary.
Wykopać powietrze?
<laughs>
Idź się skopać, stary, wejdź tam! Wejdź tam!
Nie, nie, ej, nie ma mowy, stary. Nie wejdę w powietrze.
No właśnie tam.
Nie wejdę w powietrze.
Ale ty jesteś w powietrzu, gościu.
Jak to jestem w powietrzu?
Chodziło mi, żeś tam wszedł, w czarną materię. Hej!
<laughs> Co?
Ej! Ej, widzę coś! Duszek! Duszek! Ernest!
Stary, to jestem ja!
Jezu, Duszek jest!
To jestem ja. Ej, jaki jestem szybki!
Ej, Duszek jest u nas!
Co? Stary, to jestem ja!
Jezu!
Przychilluj się, Karol!
Jak to?
To jestem ja.
To ty?
Ja jestem...
Ale nie, to nie jesteś ty, to jest Duszek!
Nie, to jestem... Czekaj, dam ci to.
Że zabić ducha, zabij...
Masz, masz, masz. Zobacz, zobacz to.
O, gościu.
Jakie to jest wielkie. Zobacz to.
Co to?
Załóż sobie, załóż sobie.
Nie umiem.
Dawaj, stary.
Czekaj, jak to?
Uda ci się.
Ale jak to?
No, to jest czapka, załóż to.
Ale nie. Nie wiem, ale ja nie chcę. To...
Pokaż.
Czarna magia dla mnie to jest. Nie chcę tej...
Ej, ja mogę to zakładać.
Co?
Czekaj.
Duszek, uważaj! Tritsus znowu jest tu!
<laughs> Stary, to jestem ja, mordo.
Znowu jest tu! Okej, dobra, sorry,
Weź się w garść. Zobacz, czekaj. Masz kilof, stary. Wykop sobie powietrze i zrób sobie taką samą czapkę.
No, mam. O.
Zobaczmy, czy też jesteś w stanie to zrobić.
Wykop powietrze, ale co? Wykopać powietrze?
Tak, wykop powietrze.
Ale... O Jezu, wykopałem powietrze, Ernest!
<laughs> Stary, nie panikuj.
Aaaa! Czarna materia, czarna materia.
Nie panikuj. Zbierz powietrze, stary. Zbierz powietrze.
No ale jak zebrać? Au!
Zbierz powietrze, stary.
O, mam jedno. I co?
Zbierz powietrze.
5 zebrać?
Tak, musisz zebrać 5, stary.
Okej, 2. Okej, liczymy do 5, słuchajcie, widzowie. Wszyscy liczymy do 5.
<laughs>
Okej, a jak się tu dokopać? A 3, 4. Widzowie, liczymy, co jest po 4? Jeżu, co jest po...
Mnie nie pytaj, stary, bo ja nie mam pojęcia. Ja nie mam pojęcia, stary.
Jeżu, co... No co jest po 4?
Ja nie mam pojęcia, dobra.
Dobra, widzowie, napiszcie w komentarzach, jak wiecie. A ja teraz...
Dobra, zbieraj to i zrób sobie czapkę.
No mam! Juhu!
Dawaj, zrób czapkę, stary.
Okej. Siu.
Masz czapkę?
To nie jest takie łatwe.
Jak to?
Ej, jakaś książka. U, mam!
Dawaj, załóż.
Co? Ohoho, jestem nagi.
Stary, to jest epickie. Dobra, to zalepmy teraz w takim razie na szybko dirtem całe to. O!
Aaaa! Rozwaliłeś czarną materię, ziom. Przewróciłeś wszystko do normalnego stanu rzeczy.
Ej, tak, dobrze. I to jest idealny moment.
Tak? Ej, piona!
Ała.
O nie, zabiję cię, przepraszam.
Ej, dilerek, czy pokazywałem ci na naszym świecie, bo to jest nowy świat, który już został zdewastowany, moją farmę marchewek?
No? Nie.
To chodź za mną, chodź za mną, a ja ci to pokażę.
Yo, farma marchewek!
Stary, no tak. Mogę, stary, potwierdzić, że jest to epickie, że mamy już farmę marchewek, bo nie będziemy na pewno umierać z głodu, aczkolwiek mam tutaj też coś lepszego, tylko potrzebny nam jest kolejny crafting i potrzebna nam jest także jedna świnka i ja wtedy ci pokażę, co możemy z nią fajnego zrobić.
Nice. A co? Co możemy z nią fajnego zrobić?
Okej, czekaj, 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 czekaj.
Co zrobić możemy fajnego z nią możemy i co?
Czyżby to zapowiedź była kolejnej piosenki na kanale dilerek Minecraft? Niesamowite.
To nasz musical minecraftowy, Jeżu. Musimy <gasps> zrobić.
Okej, uwaga, zobacz na to.
Co?
<laughs> Widziałeś kogoś z równie wielką marchewą?
What? Ale masz długą marchewę, mordo! Nigdy!
No właśnie, no właśnie, a teraz chodź za mną. Chodź za mną, to pokażę ci coś jeszcze lepszego. Uśmiejesz się jak nigdy w Minecrafcie.
Boję się. Boję się!
Okej, czekaj. Gdzie jest jakaś świnka? Znajdźmy jakąś świnkę, stary, to jest bardzo ważne.
Okej, idziemy na świnie.
Jedna świnka, musimy ją upolować.
Ale gdzie, stary, są świnki? Znaczy są świnki?
Stare świnki są...
Ej, tu jest świnka!
Tu jest świnka!
Tu jest! O nie, to jest zielona świnka, co wybucha! To nie była świnka.
Karol, to, że każdy to wie, że świnki to są creepery, ale... O, i znalazłem świnię, sama przyszła.
Co zrobić? Ej, co ona zje taką marchewę? Co się dzieje?
Stary, patrz, uwaga, uwaga.
Ale ją wygnie! Ale ją wygnie, Jeżu! Ale ją wygnie!
Pokażę wam, co się stanie, jak nakarmię tą świnię marchewką, jeżeli zostawicie teraz łapkę oraz zasubskrybujecie kanał, taki czerwony przycisk.
Ej, zostawcie!
I uwaga, macie 5 sekund.
Tak! Chcę zobaczyć, dajesz!
5, 4, 3, 2, 1.
Łapka w górę! Sub! Szybko! Subskrybujcie!
O! <laughs> Tanie.
Okej.
Masz może crafting? Jeszcze jeden.
Stary, wiesz co? Mam 6 desek. Mogę z tego zrobić crafting.
Dawaj, zrób crafting, zrób crafting.
I 2 patyki! 4 patyki.
Bardzo potrzebuję crafting.
Dobra.
Czekaj, o.
Hyc! Proszę. Crafting dla pana. Ej, zgniotłeś świnię.
Okej. Jak to zgniotłem świnię?
On nie działa, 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 działa.
Co się stało?
Nie, nic. Po prostu u mnie się ona baguje, wiesz?
Czemu ona...
Ale widzę u ciebie, jak to wygląda.
Aha, u ciebie jest zbagowane, dobra.
Tak, u mnie jest zbagowane.
Najważniejsze, że wy widzicie na filmie, jak to powinno działać. Czekaj, nakarmmy ją
Ej, ale ona się przewali, no. Co się stanie? Ona jest jak żelek.
Ej, czy jak ja ją będę karmił cały czas, to ona się będzie stawała coraz większa?
Stary, to jest... Wiesz, co to jest?
Co się dzieje?
To jest świnka jamnik.
Ej, co? Patrz!
Świnka jamnik.
Zobacz na to!
Normalnie rozwalasz wszystko, gościu.
Czemu ja wszystko rozwalam tą świnią?
To jest świnia jamnik dewastator.
Ej, stary, wsiadaj do mnie, wsiadaj do mnie!
Ej, ale mogę? Bo u mnie się nie wyświetla, stary.
Wsiadaj, wsiadaj, kliknij na świnię.
O! O!
Jest, jedziemy, stary! Patrz, stary, patrz, patrz u mnie, jak u ciebie nie działa.
Jedziemy!
Zobacz.
Wow!
Czaisz to?
Jedziemy po świnie.
Świnie. Ej, czekaj, weź, stary, ty się...
Czas nam dobrze minie, co?
Czekaj, ja ci dam marchewkę i weź ty się przejedź na tej świnie, chcę to zobaczyć.
I dobra, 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 patrz, patrz, patrz. Jak się zastanawiasz, jak to wygląda, to wygląda to tak! A. Ej, ej, ej.
Zgubiłem marchewę.
Jak to zgubiłeś marchewę?
Gdzie ona jest? Widzisz ją?
Nie.
Ej, bo ona mi się wyświetla.
Stary, pewnie kliknąłeś na świnię marchewką.
No.
Dobra, czekaj, dam ci jeszcze jedną marchewę. Uwaga, proszę.
No okej. To już nie klikać na świnię, tak? Nie klikać na świnię.
Kliknąłeś na świnię! A, dobra, okej.
<laughs> Haha, jaki troll!
Dawaj, rozwal nią, rozwal coś, rozwal coś, stary. Dobre, stary, ta świnia to jest absolutna rozwałka.
Ha, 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 jestem Lordus Świnius i zniszczę cały świat.
Czekaj, dosiądę się, pozwól, że się dosiądę.
Dobra, karuzela, zela, zela.
<laughs> Ej, dobra, zobacz, to nie jest koniec tego, co my możemy zrobić z tymi świnkami. Patrz, patrz na to, patrz na to.
No. Boję się, boję się patrzeć. Co ty rozwaliłeś?
Czaisz to?
Okej, u mnie nie, ale u ciebie, stary, ale ona...
Stary, stary, zobacz na to.
Ale się nie rozwala, nie rozwala, stary, bloków innych, prawda?
Co?
Ona rozwala też inne bloki?
Ona wszystko rozwala, stary.
Nie, ona nie może...
Ona wszystko rozwala.
Stary, ale to jest bez sensu, czemu? Po co komu taka długa świnia? To nie jest świnia, to jest stonoga świńska.
Stary, jak to po co? To jest potrzebna świnia, stary, dlatego że jak chcesz rozwalić na przykład ścianę świnią, no to skąd weźmiesz taką świnię?
Ej, czekam. Ej, ile kotletów wypadnie z takiej świnki?
Stary, za chwilę ją rozwalimy, za chwilę ją rozwalimy, tylko patrz, patrz, zobacz.
Jeśli mi ją Ej, stary, kto wygra? Ty na śwince Aj, nie bije mnie.
Nie, nie bije. Nie, stary, ona jest dobra, ale zobacz.
Aha, myślę, że bije. A, myślę, że to jest taka broń.
Możemy ją przerobić na kotlety, stary. Możemy ją przerobić.
Kotlety, świniety, kotlety!
Patrz!
Co? Co to za kotlet?
Patrz na to!
Co jest?
Patrz na to, stary!
Czemu? Co jest grane?
Największy kotlet świata!
Czemu? Ale po co komu takie coś?
Ja nie wiem, stary, ale to jest epickie.
Stary, jak to upieczesz? Jak to wsadzisz do piekarnika?
Ej, właśnie, potrzebujemy piekarnik. Potrzebujemy piekarnik.
Bardzo długi piekarnik!
Stary. Nie, zwykły piekarnik.
Świńska stonoga.
Ale musimy wykopać trochę kobla.
Okej, a możesz wykopać tym mięsem? <laughs> Nie, chyba nie.
Nie, nie. Dobra, mam już 8 cobblestone'a. Potrzebuję, stary, potrzebuję jeszcze węgla.
Potrzebujesz jeszcze węgla. Czego jeszcze, paniczu?
Stary, potrzebuję jeszcze węgla.
Węgla potrzebuję, kamienia potrzebuję.
O nie! Okej, dobra, chill.
Tu jest węgiel, szefie, szefuniu.
Gdzie? Gdzie masz węgiel?
Tutaj w bocznej jaskini. Halo, halo, proszę tutaj. Nie, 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 zawróć, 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 zawróć.
A gdzie ty jesteś? No.
Tu, tu, tu. Au, spadłem, nie tu, nie tu.
Tutaj? Tu? Nie.
Tam, tam, no tam, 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 idź tam, tam, no, no, no.
Tu? Tu?
Tak. I na prawo!
Okej. Dobra, mam węgiel, mam węgiel. Stary, przytapiamy to i zobaczymy, ile to mi zregeneruje serduszek jedzenia. W sensie tych takich, wiesz.
Ej, Jeżu, zgadnij, gdzie jestem.
No, gdzie jesteś?
Nie wiesz, gdzie jestem?
Nie wiem, gdzie jesteś.
Za tobą.
O nie!
<laughs>
<laughs> Najgorzej. Ej, uwaga, to jest wielki moment dla ludzkości. Uwaga!
Co się dzieje?
Nie!
Co zrobiłeś? O nie, zwykły krótki!
Wypadł mały!
Stary, skurczył się!
Wypadł mały!
Pod temperaturą się skurczył.
Tylko nie to. Ej, potrzebujemy, stary, potrzebujemy zapalniczki.
Nie.
Potrzebujemy zapalniczki, stary.
Zapalniczki. O nie, ale to zadziała? To jest...
Daj mi zapalniczkę, stary.
Dobra, okej, dobra, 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 dobra.
Daj mi zapalniczkę, wiem, że masz.
Ej, ale ty podpalasz żywcem, Jeżu! Jesteś jeżem czy potworem?
Stary, no. Ta zniewaga krwi wymaga.
Jaka zniewaga, ale jaka zniewaga?
No zniewaga, że to mięso wypadło małe, stary, zamiast duże.
Ale to nie ich wina, że ich mięso jest małe.
Palcie się, świnie! Ała, palę się!
Jesz potwór!
Palcie się, świnie!
Potwór Tritsus! Spalił, o Jezu, masz to! Ale jakim kosztem?
O, jest!
Ale jakim kosztem?
O! Daj jedno, daj jedno!
Zatrzymaj. Ej, do kanapki do Subwaya.
Daj. <laughs>
Ej, co bułki z Subwaya?
Ej, czekaj, muszę...
Spicy oregano!
Stary, weź mnie pobij, pobij mnie. Daj, pobij mnie, pobij mnie.
Pobij mnie! Pobij!
Pobij mnie, pobij mnie.
Klepa! Ej, to weź w ogień, weź w ogień.
Okej.
Idź w ogień, idź w pożar tutaj. No śmiało, śmiało, co?
Dobra, już, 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 już. Już, już!
Nie słyszę!
Ej, nie, nie, serio, już.
<laughs>
Stary, potrzebuję... O nie, woda, o nie, woda, o nie. Okej, dobra. Czekaj, musi mi zejść pożywienie, stary. Musi mi zejść jak najszybciej pożywienie.
No i mi już spadło!
I zobaczymy, ile to mnie zregeneruje. Okej, mamy to. Uwaga, i teraz zobaczmy, ile to mnie zregeneruje.
No. Uuu.
Ej, normalnie.
No, zawód, zawód.
Zawiodłem się, stary.
Nie opyla się.
Ej, ale widziałeś? To się po kawałku zjada, stary.
Co? Czy co? Really long, long?
Zjedz to. Widzisz?
Ej, faktycznie, ale nie stakuj ich nigdy.
Widzisz to?
Ej, mam trzy. O lol. O lolo.
O, lolo.
<laughs>
<laughs> Ej, dobra, mordo. To nara, dlatego że ja odjeżdżam w stronę słońca, a to już jest koniec tego odcinka, więc jeżeli podoba wam się nowy sezon Zagrajmy w Minecraft, gdzie pokazujemy wam najbardziej szalone rzeczy, jakie tylko istnieją w duecie naszym Tritsus i Dilerek, no to słuchajcie, zostawcie łapkę, subskrybujcie i ja na tej świni się z wami żegnam.
Naura.
To było na tyle, na razie. Trz.